No to teraz zrobimy sobie już pewnie trochę coś ciekawszego, a mianowicie pokażę Wam, jak tworzyć metody i później jak z nich także korzystać. No i co te metody mogą zawierać. Najpierw wytłumaczę Wam, co tutaj widzicie. Tutaj widzicie trzy zmienne typu double, które są polami trapezów. No i pola trapezów liczy się tak, że dodaje się jedną podstawę do drugiej, a podstawy to są te równoległe boki w trapezie. Ich sumę mnoży się razy wysokość trapezu, a potem to wszystko dzieli się przez dwa. Taki jest wzór. Następnie w tej linijce tutaj tworzę sobie zmienną typu string, która nazywa się tekst. No i to, co tutaj się dzieje, to nic specjalnie skomplikowanego. Po prostu wypisuję, że pola trapezów to i później już te pola trapezów tutaj z tych zmiennych ładuję do tego stringa. A to, co się dzieje w tej ostatniej linijce, to tego całego nie musicie rozumieć i wiedzcie po prostu, że ta ostatnia linijka wyprintuje w konsolce koniec testu. Zresztą będę Wam to jeszcze pokazywać. A nawet teraz. Odpalimy to w debugu i już Wam pokażę dokładnie co i jak. No więc tak. Pole pierwszego trapezu czterdzieści pięć, drugiego dwadzieścia jeden i trzeciego sześćdziesiąt sześć. Tekst, tak jak mówiłam, wylistuje nam wszystkie pola trapezów, poprzedzając to właśnie tym tekstem pola trapezów to dwukropek. Dobrze, teraz zakończę ten test i tutaj idziemy do konsolki. I mówiłam Wam, że to, co zrobi ta linijka, to wyprintuje koniec testu do konsolki. No i proszę bardzo, tutaj to macie, czyli na koniec testu dostaniemy informację, że to jest koniec testu, nie? Ja nie mówię, że ten kod ma jakoś specjalnie dużo sensu albo wydaje się przydatny, on jest po prostu przykładem, na którym teraz będziemy sobie pracować. No i dobra, ja tutaj widzę co najmniej jeden problem, a jest on taki, że pola trapezów, mimo że jakby wzór się nie zmienia, nie? Pole, wzór na pole trapezu jest zawsze taki sam, zmieniają się tylko długości podstaw i wysokość danego trapezu. No ale mimo wszystko łatwo się jest tu po prostu zwyczajnie pomylić i wpisać coś nie w tej kolejności, albo podzielić nie przez dwa, tylko przez coś innego. Ja tutaj widzę duże pole do pomyłek. No i czy nie można tego jakoś sprytniej zrobić? No właśnie można. Można do tego użyć metody. I do takiej metody wprowadzalibyśmy tylko trzy informacje, czyli długość jednej podstawy, długość drugiej podstawy i wysokość tego trapezu i w odpowiedzi dostawalibyśmy wynik. Nie musielibyśmy się martwić o ten wzór, czy go znamy, czy nie, czy on jest poprawny, czy nie. On po prostu byłby już raz wpisany do metody, a my tylko podawalibyśmy dane i otrzymywalibyśmy wynik. I coś takiego można zrobić tak. Najpierw mówimy, jaki ma być typ zwracany tej metody. No i typ zwracany będzie double, nie? Tutaj mamy ta, każda z tej zmiennej jest double, więc my oczekujemy, że pole ta, trapezu będzie właśnie takiego typu i tak samo użyjemy tego w metodzie. Czyli mówimy tak, dobra, to będzie metoda, która będzie nam zwracała typ double, czyli jakąś tam liczbę z miejscami po przecinku. Teraz jak się będzie nazywała ta metoda? No tą metodę nazwiemy sobie oblicz pole trapezu.
Czyli ona mówi dokładnie to, co będzie ta metoda robiła. Teraz musimy dać parę nawiasów, później parę nawiasów klamrowych i to jest jakby taki szkielet tej metody. Tu jeszcze nie wszystko jest. No i już przechodzimy do tego, co, co tutaj jeszcze więcej musi być. No musimy użyć wzoru na pole trapezu, nie? No to weźmy, zróbmy tak. Do środka damy jakąś zmienną double, nazwiemy to pole trapezu i tutaj damy ten wzór, nie? No ale umówiliśmy się, że nie będziemy już wykorzystywać jakby liczb, tylko liczby będziemy dostarczać jakby z zewnątrz, nie? Ta metoda nie będzie jeszcze wiedziała na tym etapie, jakie ona liczby dostanie, więc po prostu nazwijmy to sobie tak, że to będzie pierwsza podstawa, czyli jakby długość pierwszej podstawy, tutaj będzie druga podstawa, a tutaj będzie wysokość tego trapezu. No i nic dziwnego, że nam się to tutaj podświetla na czerwono, no bo skąd on ma wiedzieć, co to jest, jak myśmy nigdzie w ogóle czegoś takiego nie zadeklarowali, jak pierwsza podstawa, druga podstawa czy wysokość. I to się robi w tych tutaj nawiasach. Czyli musimy teraz powiedzieć, jakie informacje będziemy dostarczać do tej metody w momencie jej użycia. No i to będą właśnie te trzy rzeczy, czyli pierwsza podstawa, druga podstawa i wysokość. Gdy mówimy, co ma do metody być dostarczone i w jaki sposób ona ma być użyta, to musimy też powiedzieć, jaki ma być też typ każdego z tych parametrów, bo te zmienne w metodzie będą nazywane parametrami. Czyli robimy tak, mówimy, że do tej metody musi być dostarczony parametr typu double, który się będzie nazywał pierwsza podstawa. Musi być też dostarczony parametr typu double, który będzie się nazywał druga podstawa. I musi być dostarczony parametr typu double, który się będzie nazywał wysokość. No jak widzicie, już nam przestało się tutaj świecić na czerwono, ale tu mamy, jeżeli to widzicie, nie, missing return statement, czyli to nadal nie jest prawidłowe. No nie jest, no bo my tu jeszcze nic nie zwracamy. I do zwrócenia jakiejś wartości służy słówko return. I to, co my chcemy zwrócić, to chcemy zwrócić to pole trapezu, które żeśmy policzyli. I co to znaczy, że chcemy coś zwrócić? No to oznacza, że jeżeli użyjemy tej metody oblicz pole trapezu i dostarczymy te trzy dane, to w odpowiedzi dostaniemy liczbę i tą liczbą będzie pole trapezu. I pokażę Wam, jak tego użyć. Biorę tą nazwę, oblicz pole trapezu. Tutaj muszę mieć w pamięci, że podstawy były osiem, dziesięć, wysokość pięć, czyli osiem, dziesięć, pięć. Zamieniam to na metodę, nie? Daję te nawiasy i teraz daję tak. Pierwsza podstawa, druga podstawa i wysokość pięć. IntelliJ w ogóle nam to pięknie podpowiada wraz z nazwami tych parametrów, nie? I tą całość możemy przypisać do jakiejś zmiennej typu double, dlatego że ona zwraca tutaj nam ten typ double, nie? Zwraca nam pole trapezu, a pole trapezu jest typu double. No i tutaj mamy jeszcze też informację już na samym początku, że ta metoda musi zwracać typ double. Dobrze, to odpalę to w debugu i zaraz jeszcze do tego wrócimy i kilka rzeczy Wam pokażę.
No i nam policzyło normalnie pole trapezu pierwszego i w tekście też to się tutaj znalazło, czyli działa. Dobra, mówiłam, że pokażę Wam jeszcze kilka rzeczy. No to pokażę Wam na przykład coś takiego. Zepsujmy to, nie? Czyli na przykład powiedzmy, że chcemy, żeby ta metoda zwracała typ int, a nie double. Ale tutaj zwracamy dalej typ double. I chciałam to zepsuć tylko dlatego, żebyście zobaczyli, że jeżeli coś takiego tutaj zrobicie, to dostaniecie informację, że to nie jest prawidłowy kod, że wymagany jest int, ale znalazł double, nie? Wymagany jest int, dlatego że w momencie tworzenia tej metody tutaj już mówimy, jaki typ ma być zwracany, nie? On się musi zgadzać, czyli to, co mamy tutaj, musi się zgadzać z tym, co rzeczywiście zwracamy. Więc jeżeli chcemy zwrócić double, to musimy zwrócić double. No i to samo się tyczy tutaj tego, tych parametrów, czyli ja nie mogę sobie, skoro ja mam tutaj powiedziane, że te parametry muszą być typu double, to ja nie mogę teraz użyć tej metody w taki sposób, żeby przekazać tutaj na przykład typ string, nie? Czyli nie mogę zrobić czegoś takiego, że ja tu sobie teraz znienacka użyję oblicz pole trapezu i tutaj sobie będę wrzucała liczby w postaci stringa na przykład, nie? Nie mogę czegoś takiego zrobić. Zobaczcie, dostajemy tutaj informację, że próbujemy władować stringi w parametry, które powinny być typu double, nie? Więc tak też nie możemy zrobić. Tu się wszystkie typy muszą zgadzać, więc musimy wcześniej wiedzieć, czego chcemy. No dobra, a co jeżeli będziemy chcieli stworzyć metodę, która nie będzie nic zwracała? I w ogóle co to za metoda, która nic nie zwraca? No na przykład zobaczcie, ta ostatnia linijka, ona nic nie zwraca. Tutaj nie ma żadnej wartości do zwrócenia. Ona po prostu coś robi. A to, co ona robi, to printuje, czyli wypisuje ten te tekst koniec testu w konsolce. Ale tam tak naprawdę nie ma jakby żadnej wartości, z którą możemy później coś zrobić, nie? Więc stwórzmy sobie kolejną metodę, która nie będzie teraz nic zwracała. No a skoro tutaj tą pierwszą informacją, którą musimy wrzucić przed nazwą metody, jest informacja o typie zwracanym, no to co tutaj dać, jeżeli nie chcemy nic zwrócić? No to wtedy właśnie dajemy void. Void, potem nazwa metody, czyli wypisz koniec. Tutaj znowu te nawiasy, bo muszą być w każdej metodzie. Teraz nawiasy klamrowe. No i zobaczcie, on tutaj nam się już nie drze, że potrzebuje mieć jakąś wartość zwracaną, czyli on się nie drze, że potrzebuje mieć linijkę return i potem coś tam, nie? No bo właśnie w voidzie tego nie potrzebuje mieć. Return służy do zwrócenia czegoś, nie? A void nie zwraca nic, tylko po prostu coś tam sobie robi, nie? Więc w zasadzie już ten kod jest prawidłowy. On zupełnie nic nie robi, ale jest zupełnie poprawny. Więc teraz, jeżeli będziemy chcieli po prostu za każdym razem printować ten tekst, to wystarczy, że ja to skopiuję i wkleję tutaj. I teraz zamiast użyć tej całej linijki, nie, to mogę użyć tylko nazwy tej metody i ona zrobi to samo.
Nie? Jeszcze dla pewności odpalę to w debugu i wam pokażę. No i zobaczcie, tutaj w konsolce nadal mamy koniec testu, mimo tego, że ja wycięłam tą linijkę kodu i na jej miejsce wstawiłam tą metodę, która w zasadzie robi to samo, nie? Z ciekawych rzeczy, które pewnie tu jeszcze zauważyliście, no to tutaj w tej metodzie nie ma parametrów. No tak, nie każda metoda musi mieć parametry. I to nie jest tak, że void nie ma parametrów. Void też może mieć parametry, bo możemy na przykład powiedzieć tak, zrobić drugiego voida, ale tu już nie, nie powiemy, że to jest wypisz koniec, tylko wypisz tekst po prostu. I tu będziemy przekazywać tekst do wypisania, więc musimy powiedzieć, hej, przyjmij jeden parametr, który jest stringiem, nazwiemy sobie to tekst, nie? I tutaj teraz zamiast tego tekstu po prostu użyjemy sobie tego parametru. Więc wtedy użycie takiej metody, żeby wypisać to samo, wyglądałoby tak. Robimy wypisz tekst, nie wypisz koniec, tylko wypisz tekst. I tutaj w tym stringu musimy wrzucić koniec testu, nie? Bo ta metoda nie wie, co ona ma wypisać. Ona potrzebuje, żeby jej powiedzieć, co ona ma wypisać, nie? Więc to nie jest tak, że tylko metody void. To znaczy tak, po pierwsze, to nie jest tak, że metody void nie mogą mieć parametrów, mogą, co tutaj pokazałam, i też nie jest tak, że metody, które coś zwracają, muszą mieć parametry. Nie muszą, bo tutaj moglibyśmy nie dostarczyć nic, a w środku i tak moglibyśmy sobie coś liczyć po prostu na jakichś sztywnych liczbach, które po prostu nie są parametrami, tylko są już w ciele metody, nie? Wprawne oko zauważyło pewnie coś jeszcze. A mianowicie, no czym kurczę jest ten cały test, nie? Wygląda podobnie, nie? Macie jakiś void, macie tutaj nazwę, macie nawiasy, potem te nawiasy klamrowe. No tak, no to jest metoda. Nasz test jest metodą. W odróżnieniu tej metody, która ma tutaj adnotację test od tych pozostałych metod, ja z reguły po prostu nazywam tą metodę metodą testową, nie? A te metody to są po prostu jakieś tam metody, które będą nam pomagały jakby w, wewnątrz tego testu. W związku z tym pewnie też zauważyliście drugą rzecz, że tutaj mamy jakieś tam słówko public i co to jest? No to jest modyfikator dostępu. I o tym powiemy sobie troszkę później. Wystarczy Wam wiedzieć, że te metody, które my sobie tutaj tworzymy, one też mogą dostać modyfikator dostępu, na przykład public albo na przykład private. To nie są jedyne modyfikatory dostępu, ale tak jak mówię, nie chcę o tym mówić teraz, dlatego że do omówienia dobrze modyfikatorów dostępu przyda nam się też wiedza, której jeszcze nie mamy, ale będziemy ją mieć. Czyli na przykład co to jest klasa. No i jeszcze tylko powiem, że modyfikator dostępu to jest coś takiego, co mówi o tym, gdzie ta metoda może być widoczna i używana. No ale tak jak mówię, to później. Jeszcze jedną rzecz z ciekawostek, bo jeszcze takiego przypadku nie spróbowaliśmy, nie? Co jeżeli w voidzie, który ma nic nie zwracać, damy mu jakiś return i zwrócimy tam, kurczę, nie wiem, na przykład jakiś tekst, nie?
No dostaniemy błąd. I tak powinno być. Dostaniemy błąd, że nie możemy zwrócić wartości z metody, która jest metodą oznaczoną jako void, czyli taką, która nie powinna nam nic zwracać. Więc takiego returna to my sobie tutaj nie możemy. Pokażę jeszcze jeden przykład, żebyśmy się tak nie przywiązywali, że, że co, że metody to, to tylko na liczbach albo na stringach. No nie, możemy sobie też zrobić metodę zwracającą typ boolean. I na przykład powiedzmy, że chcemy tutaj stworzyć taką metodę, która będzie sprawdzać, czy liczba, którą jej podaliśmy, jest większa niż sto. Trochę głupawa metoda, ale, ale wiecie, o co mi chodzi. Czyli robimy sobie tak, mówimy, że to będzie, typ zwracany będzie typem boolean, no i nazwa metody będzie czy większa niż sto, czy tam cokolwiek. No i w parametrze musimy podać tą liczbę, którą będziemy sobie porównywać. No i powiedzmy, że teraz będziemy chcieli, żeby to był int. No a to, co się będzie działo w środeczku, to bierzemy tę liczbę, czy większa niż sto. Takie coś powinno nam zwrócić true albo false, nie? Czyli prawda albo fałsz. No i nie musimy tego zapisywać w zmiennej, możemy tutaj od razu wrzucić to słówko return i on nam tutaj wrzuci true albo false. Czyli zróbmy tak. Zróbmy sobie tutaj zmienną boolean, nazwiemy ją czy większa, no bo będziemy tutaj zaciągać tą informację, czy dana liczba jest większa niż sto. No i tutaj użyjemy tej metody, czy większa niż sto, no i dajmy tutaj sto dwadzieścia, nie? Więc to powinno nam zwrócić true. Breakpoint mamy tutaj ustawiony, odpalę to w debugu i zobaczymy, czy nam rzeczywiście zwraca true. No i zwróciło true. No dobrze, to teraz podsumujemy to wszystko, czego przed chwilą się nauczyliśmy. Definiowanie metod wygląda tak, jak tutaj widzicie, z tym, że te rzeczy zaznaczone na zielono są opcjonalne, nie? Bo nie musicie podawać modyfikatora dostępu, natomiast typ zwracany musi tam być zawsze, nawet jeżeli to jest void. I nazwa metody też musi tam być zawsze. Nawiasy po nazwie metody też muszą być, nawet jeżeli ta metoda nie ma żadnych parametrów. Później otwieramy nawias klamrowy, no i tam się dzieje już magia i dzieje się to, co ta metoda robi. No i może, ale nie musi pojawić się return i tam jakaś wartość zwracana, no bo tak jak mówiłam, jeżeli metoda jest void, to nie zwraca niczego. No i teraz na przykładach, e, czyli możemy mieć metodę z parametrami i jakąś wartością zwracaną. Wtedy tworzymy ją tak, że podajemy typ zwracany, nazwę metody, otwieramy nawias, no i tam ładujemy te wszystkie parametry, których będziemy później już używać w metodzie. No i musi się pojawić return i musimy tam coś zwrócić. Możemy też stworzyć metodę z parametrami, ale już bez, bez wartości zwracanej. Wtedy musimy zamiast typu zwracanego podać void, następnie nazwę metody, parametry, no i potem już się dzieje ta magia, ale już bez return. Możemy też mieć metodę bez parametrów i bez wartości zwracanej, czyli po prostu dajemy void, dajemy nazwę metody i później te nawiasy zostawiamy puste. No i potem w nawiasach klamrowych zawieramy to, co metoda ma robić, ale możemy też mieć metodę bez parametrów, ale z wartością zwracaną. Wtedy podajemy typ zwracany, nazwę metody, nawias zostawiamy pusty, no i do nawiasów klamrowych ładujemy to, co metoda ma robić, plus musimy zwrócić jakąś wartość, więc return.
Użycie tak zdefiniowanych metod jest raczej proste. Musimy użyć nazwy tej metody i jeżeli ona miała parametry, to przekazać jej parametry. Jeżeli metoda ma jakąś wartość zwracaną, to możemy ją przypisać do jakiejś zmiennej. Natomiast nie możemy tego zrobić z metodami bez wartości zwracanej, czyli metod, które zamiast wartości zwracanej mają w definicji void. Na dzisiaj to tyle. Tymczasem zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału, w ten sposób nic Wam nie ucieknie. Zapraszam także na mojego bloga testelka kropka p l. Do usłyszenia niebawem. Dzięki, cześć!